Elo, widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy grali sobie w Survivala, bo już miałem na swoim kanale jedną taką, jeden ten film. Teraz to kontynuujemy. Przyciszę. No i ogólnie dzisiaj planuję zebrać na pewno więcej żelaza, bo tyle mi nie starczy. Jak będzie noc, to sobie to przepalę. No i myślę, że będę robił więcej filmów z tej serii, że Survival. Jak się uda, to zrobię też chyba poradnik do Crystal P V P. No i poradnik do ogólnego P V P. Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra. Eee, tutaj nic nie ma. Ej, to jest ta wioska, co już tam byliśmy chyba. A nie wiem, nie będę lutował, bo nie można tracić czasu. Jakby co, to polecam Feathera. I bardzo wręcz polecam Feathera, bo to jest bezpłatny klient, Feather klient. I tutaj są różne modyfikacje, na przykład te klatki na sekundę, których niestety ma bardzo mało. Te klawisze, C P S-y, prędkość. I ogólnie jakieś fajne różne rzeczy. Można sobie zrobić swój własny celownik, narysować. Y Indykator obrażeń jeszcze jest, że tutaj w lewym dolnym rogu jest jakby, no ile jeszcze ma serc. Dobra, jest spoko. Ledwo co. O, żelo. Miło. Ucieczka. No. To zawsze chyba mieć tutaj jakieś bloki, bez tego to...
Zrobiłem sobie tutaj chwilową bazę najpewniej. Więc znowu wyjdziemy na powierzchnię. Nie, przyciszyć muszę. Ciszej. Jeszcze ciszej. No i całkiem dobrze. Więc sobie zrobię tak. Ogólnie już za niedługo najpewniej będę zacznę montować filmy. Się jeszcze spróbuję nauczyć, bo jak na razie nie umiem. Dzisiaj będziemy sobie hmm, grać sobie właśnie w survivala. Yy, I propos tego, co jeszcze polecam oprócz Feather Klienta, serdecznie zapraszam Was na kanał mojego kolegi Nomysz dwa jeden trzy siedem. Napiszę Wam jego nazwę w opisie. A teraz przejdźmy do grania. Ej, co ja zrobiłem? Ty, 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 ty. Mięsko chyba też sobie w sumie przepalę, co mi tam przydałoby się. Eee, e. Nie wiem, czy iść teraz kopać? Bo teraz pójdę wykopać. Tak to szybko sobie kopnę. Lepszy kilof by się na pewno przydał. Będziemy walczyć o lepszy kilof. Na pewno ja zawsze kupuję. Jestem przyzwyczajony, że... Nie, zdadam. Tak, zdałem. Aha. Fajnie. Ja po prostu tak pomyliłem sloty. No to... Pa. Jeszcze będę pewnie robił kolejne filmy z tej serii. W sensie no z innej, ale nadal z survival. Pa.